No powiem wam tak, cicha forsa. Mówi wam to coś? Mi mówi wiele, tak chcę powiedzieć. Naprawdę mówi mi to wiele. Zwłaszcza jest e, jedna rzecz. Mówi mi to, że prawdopodobnie to się nie uda. Zazwyczaj ciche podejście, tak statystycznie mówiąc, jest podejściem, które najrza- najrzadziej wychodzi. Tak. Jeżeli random nie wie, że musi przygotować przepustki, no to jest wtedy dosyć mocno, powiem. Jednym słowem, po prostu jest ciekawie. Jednym słowem tak powiem. Jest po prostu wtedy ciekawie. Ale tu mówię, to też trzeba dodać wtedy jedną rzecz, że zawsze może, wiecie, po prostu ogarniać pan host, ale rzadko to się dzieje. Widzicie, czterdziesty ósmy, dziewięćdziesiąty dziewiąty i sześćdziesiąty piąty. Nie pamiętam, kto był hostem, czy ten pierwszy, czy Follow Zetron. Nie umie napisać tego nick. A, mam, mają za mną podążać. A, bo ja mam najwyższy level. Aha. Generalnie pewno o to mu chodzi, że mam to wykierować. W ogóle swoją drogą powiem, że czasem jak ludzie się mylili z tymi nikami w jednej grze, e, zwyczajnie sobie zacząłem tworzyć te e, aż postacie, nie? Z różnymi wersjami tych ników. Dobra, możemy w sumie przejść już, bo to widzę, na kamerze chyba stanęliśmy. Co tutaj jest? Jest tutaj w ogóle zrobiona przepustka, bo nawet nie wiem. A, jest zrobiona. No to dobra, no to jak przepustka jest zrobiona, no to to jest już sukces, o tak powiem. W ogóle swoją drogą ta kamera też powinna wykrywać auto, ale dobra. Jakby wiecie, to miałoby sens. Dobra. O kurde, co to za zestaw tutaj wybrany jest. No dobra, jak już zaczęliście ich tutaj walić, no to już tutaj idziemy. O, jest karta dostępu zrobiona. Eee, no to... Ja pierdzielę. Dobra, no już mamy przypał aktualnie. Uuu, wow, i się położyliśmy. Jakby generalnie, no przecież host to wszystko zrobił, no. Czemu w ogóle random wziął jakąś swoją innowację zamiast, nie wiem, pochodzić? Ale kto powiedział, że ty musisz to rozumieć? To się po prostu wydarzyło i ty to musisz zaakceptować, że coś takiego się wydarzyło. Nie pytaj, nie zadawaj pytań. Zwyczajnie, po prostu. Niech to sobie leci dalej. Dobra, jak już tutaj chcesz iść po niego, po prostu od razu go sobie ściągnij. To me... Właśnie mówi dobrze. Kumujcie tutaj. Tu jest dobrze. Proszę do tego tutaj wchodzić. Proszę tam wchodzić. Po co w ogóle koleś bierze jakąś innowację na siebie? Czemu w ogóle tam wali w cokolwiek? Patrzcie, bierze ten koleś. No i już zrobił alarm, nie? Ten koleś, kto to jest? Solvelte dwa dwa dziewięć siedem. Solvelte dwa dwa dziewięć siedem, dwieście poziom. Druga osoba, nie, która tutaj idzie. Ten koleś. Czemu on w ogóle... <laughs> Man... Nie, nie wiem, o co tu chodzi. Że nie wiem, on nigdy, on wszystko zawsze robił i teraz nagle jest zdziwiony, że wiecie, nagle, kurde, dostawy Dugana są niezrobione, Że jest zrobione minimalnie, ogólnie, żeby powiedzieć. Jest zrobione tyle, że to da radę przejść. No na tym się to kończy, jakby na tym powiem. No w zasadzie, no wprost powiem. Na tym to się kończy, szczerze powiem, ten napad y, już jest do skipa i to nie do skipa dlatego, bo jest alarm, tylko że no, koleś zwyczajnie nie ogarnia tematu, nie wie, co ma robić na tym cichym podejściu, no to tutaj jest przypał, jednym słowem, po prostu jest przypał i tyle. Ale dobra, widzę, że host uznał, dobra, walić to. W ogóle swoją drogą on jest fre coś tam, a fre coś tam to jest... No, to jest czterdziesty ósmy poziom. No dobra, no trudno, panie hoście. Ty tutaj przygotowałeś dobrze, ty raczej wiesz, o co chodzi. Przynajmniej tak z początku wyglądało, że widziałeś, że umiałeś kogoś ściągnąć. Ale niestety ten Soldelfre, czy jak mu tam będzie szło, no on tutaj będzie naszym gościem, który raczej, no może być tym, który nie, nie uda się doprowadzić tego do końca. Tyle powiem jakby. No nie wiem, no niby, niby może to do nas dotrzeć, możemy to próbować zabrać. To nie jest tak, że to jest nie do zrobienia, ale jednym słowem, no, no nie, nie zapowia-, nie mamy tutaj fajerwerków, o tak może powiem. Fajerwerki tutaj raczej nie są wskazane, no co. Mówię, no może tutaj da radę przejść, no nie tak, to nie jest niemożliwe do przejścia, no bo musi pokonać jeszcze, widzicie, dwa boty, chyba że tutaj mu się zrespi, ale tak to to raczej, raczej nie, no. Zobaczymy, no czy przejdzie, no ale on tutaj nam ewidentnie, no chcę to powiedzieć wprost, on tutaj po prostu zepsuł wszystko, o i padł. No nie wiem, no mówię, ja bym to chyba przeskipował, mówię, ze względu na to, że kolej zwyczajnie nie wie, o co chodzi, nie? Ma dwieście poziom i nie wie, co ma robić, nie? Follow me? Okej, okej. Sam sobie, sam sobie odpowiada koleś. Ale on będzie wiedział, on będzie wiedział generalnie. Jeżeli chodzi o hosta, mówię, on wygląda na gościa, który wie, o co chodzi. Ale tamten, to, to ja nie mam pojęcia, czy, co on tu w ogóle robi. Nie wiem, nigdy tu nie był. Zresztą mówię, dziwne, nie? Bo naprawdę kasyno to już jest dosyć stare miejsce, no, no nie mam co ściemniać. Dalej aktualne. Są w ogóle, wolnej broni nawala w to. Ty, już padliśmy. Czekajcie, co się właśnie wydarzyło? Czemu wy chcecie iść na windę? No jakby... Nie rozumiem. Ludzie, oni mają do dostawy... Wait. Oh no. Ja tam nie wiem, co się wydarzyło. O. No jakby do przewidzenia to było. Ui. Także no. Nie wiem, co ci powiedzieć, panie hoście. Ja, ja, wiecie, jak się próbuję... Ja bym się chciał wczuć w skórę tego gościa, nie? Chcesz sobie przejść napad, nie? Zwyczajnie, chcesz sobie tutaj coś zarobić, ty wiesz, o co chodzi <laughs> i trafia, i dostajesz takich ludzi do drużyny, nie? No kurde, to jest załamka naprawdę na maksa, nie? No żeby to robić, nie? Że wiecie, nie ma naprawdę z kim pograć w G T A, no to trochę jest przyps wtedy. Kończyły się życie, on pewno już będzie chciał to pominąć, zgaduję. Ja bym też chciał już to pominąć, bo to jest, mówię, to jest, byłaby załamka, nie? Ale granie na cicho, mówię, z randomami to jest rzecz taka, która to, to, to jest... O, chcesz jeszcze raz, tylko że chcesz iść na pewno na schody. No dobra, no zobaczymy. Czy tym razem drużyna się posłucha pana hosta? Pewno da, chce dać ostatnią tutaj szansę pan host. Proszę, teraz ja tutaj znowu otwieram. A się aż ściąłem. Czemu oni w ogóle cały czas tutaj idą? <laughs> Ja, ja nie mogę w ogóle, co, co jest w ogóle? Wiecie, tu.
O, chodź za mną. Tędy chodzimy, tędy. Ja ci nie mogę. <laughs> Nie no, to jest nie do przejścia. Jakby powiem tak. Jak bardzo bym ja chciał to przejść, to się nie da tego przejść, no. Ja cię nie mogę po prostu. Panie hoście, ja, ja bym chciał wiedzieć, co teraz myśli pan host. No i say follow me. Możesz mówić, nie? Ja tam za tobą szedłem, panie hoście, i co? Do czego nas to doprowadziło? Nas może doprowadziło do zwycięstwa, ale ich? No dobra, jeden kolej zbierał. Nie oszukujmy się, jeden kolej zbierał, więc on nazwijmy, że był zabezpieczony, żeby nic nie mógł odwalić. Nie wiem, my to teraz resetujemy, czy co my robimy? Jakby, nie wiem. Dobra, może on kliknie pierwszy. O, już dobra. Już padł koleś, dobra, mamy znowu restart. Nie, ja bym to był za skipem, wiecie, generalnie powiem tak. Mimo że pan host tutaj będzie ogarniał, mówię, raczej wątpię, że cała drużyna, reszt, reszta drużyny da sobie radę. Mówię, raczej wątpię w to. Wątpię w nasz sukces, o to chcę tak powiedzieć. Jeszcze raz. Po raz kolejny. On w ogóle wie, jak się bije z kolby? Ja idę tutaj, bo ja wiem, co, jakby, gdzie idziemy. Czemu oni idą na windę znowu? X D, no ja cię nie mogę po prostu. To są jak jakieś boty dosłownie. O, mamy alarm. Dlaczego? Bo ktoś walnął w kamerę. Ja bym to skipnął, po prostu. Nie, naprawdę powiem. Panie hoście, ja wierzę, ja wiem, że panu hostowi by to się udało i mi, nie? Ale... No, co my mamy zrobić? No, no, no nie zrobimy, nie? Jak można, jak mógłbym wyczyścić, nazwijmy to, cały teren, nie? Zrobić dosłownie pusto, to się nie da. Ale on tutaj bardzo mocno w nas wierzy, widzicie? Mówi, nie walić w kamery, nie walić w kamery. Stun okej, o. Nie wiem, my to to resetujemy, czy co robimy, panie hoście? Jakby teraz nie wiem, czy chcesz to resetować, czy idziemy dalej. Chyba pan host chce dać nam jeszcze jedną szansę. Ostatnia szansa od pana hosta. Jakby no, ja, ja bardzo bym to pominął. Ja jestem naprawdę za pominięciem już tego, bo ja naprawdę nie wierzę, że my dotrzemy do skarbca. Chcę to powiedzieć. Ja naprawdę już w to nie wierzę. Mówię, z jednego prostego powodu nie chce mi się w to wierzyć. No zwyczajnie, kurde. No może, mówię, może z samym panem hostem, nie? We dwóch skończylibyśmy to, na pewno. Jakby nic... Co się właśnie stało? Dobra, dopchamy się w końcu, otworzymy te drzwi. Dobra, nie, nie zbieramy dziennego utargu, jak widać walić to. Uff, przejdziemy? Przejdziemy. Ty patrzcie, uda nam się w końcu na cicho przejść to. Nie! Nie! Nie podchodź tam w ogóle do niego! Jakimś cudem <laughs> udało nam się dotrzeć tutaj na cicho. Nie wiem jak, jak to zrobiliśmy, ale się udało w końcu. Pewno host mówi sobie coś takiego. W końcu. W końcu, nie? W końcu się udało. Co prawda akurat ten impuls można, go się odpala na wyjście, nie na wejście, ale jakby powiem tak, to już tam dobra. Zmniejsza ich zasięg widzenia, ale no na tym w zasadzie koniec. Ale tam i tak nikt nas, na, nas już nie mógł zobaczyć, no mówię, no chyba że ktoś by walił specjalnie w te kamery, no bo nie da się inaczej, no. Tak po prostu, no, no to nie wiem, jak to by inaczej zrobić. E, powiem tak, jeszcze w tym miejscu da radę to zepsuć. Teraz na przykład koleś może hakować dwie minuty G albo w ogóle nie otworzyć tego, znaczy tego G H. Więc to jeszcze jest do zepsucia, tak chcę powiedzieć. Nie mamy jeszcze w dobrej sytuacji, ale jak w tym miejscu już się zepsuje, autentycznie, No nie ma co, no kurde, nie oszukujmy się. Po prostu trzeba stąd uciekać, bo donikąd nas to już nie zaprowadzi, nie? Będziemy z godzinę się męczyć, żeby dostać, nie wiem, dwieście tysięcy. No kurde, no naprawdę. Dobra, koleś sobie, nie wiem, idziesz hakować czy nie idziesz hakować? Idziesz po C? Nie idziesz po C. Dobrze, to ja idę po C w takim razie. Ja idę zabierać sobie C. Wy się, nie wiem, bawcie tutaj. Baw się, kurde, koleś na G H. Mówię, o ile otworzy to G H. Stoi przy nim. Jak coś, mówię, to jest tylko jeden odcisk, nie? To więc on tam, nie wiem, analizuje. To strasznie dużo. Prawda, on tam siedzi? Co on robi w ogóle? Cały czas walczy, Sowelde, no to, to, to. Dobra, no to ja już widzę nasz, nazwijmy sukces, widzicie, nic tutaj nie będzie. O, mamy alarm? Ui, nie dał rady otworzyć tego. Jeden odcisk dla przypomnienia, dwusetny poziom. Uuu, uuu, co mam ze sobą zrobić? Ja widzę tego, naprawdę, ja, ja, ja się chciałbym wczuć w skórę pana hosta. On na pewno się już skręca na tym krześle, po prostu z płaczu i bólu. Dlaczego? Dlaczego ja na takich ludzi musiałem trafić, nie? Dlaczego? Aktualnie mamy alarm, chcę to powiedzieć. No bo po prostu koleś nie, zdąży, nie dał rady otworzyć drzwi i tyle, nie? Ale tam jeszcze zbiera sobie skrytki. To już... Uuu, nie umie napisać nawet, to otwierać to, to już się ucieka teraz, teraz już nie mamy czasu na takie rzeczy. Jak nie umiałeś otwierać, to należało tego nie robić, o. Jakby tak powiem. Teraz to, to, teraz jakby to powiedzieć, teraz to już jest bez znaczenia po prostu, jednym słowem. Naprawdę, to jest już teraz bez znaczenia, cokolwiek on tam robi. Ten znowu wszedł w to hakowanie tego? Nie wiem, ja powiem tak, to jest po prostu śliski temat, nie? Host, myślę, że host to po prostu się już skręca z bólu, nie? A, host to chcesz to w ogóle resetować, ja bym to też pomijał na jego miejscu. O, wywalił się jeszcze na głupi łeb. Teraz ten koleś też pewno się wywali, ta? Prawie, prawie, że się wywalił też na głupi łeb. No ale host, host idzie się wywalić. Nie dziwię się mu. Nie będę się szczerze mu dziwił, ja, ja już bym dawno też nie wytrzymał. Ja myślę, że to jest do skipa, szczerze powiem. Naprawdę, to, to, to jest po prostu do skipa, ten napad. Ale dobra, no spróbujmy jeszcze uciec. Jeszcze mamy tak, musimy jeszcze wyjść ze kasyna oraz musimy jeszcze uciec do kupca. Mamy jeszcze dwie drogi, przez to teraz musimy walczyć z tymi gośćmi w dostawach Dugana, no to to jest trochę ciężkie będzie. Nie będę ściemniał, ale mamy dużo broni, nazwijmy to, to będzie to proste. A teraz jak coś, to nawet pan host już nie ma co resetować, bo o, zaczynamy z alarmem i tego alarmu już nie możemy pominąć. Kiedyś był na to sposób, ale został szybko naprawiony. Sposób zwyczajnie polegał na tym, że no jakby to powiedzieć, ładnie, grzecznie, jednym słowem. Respiło nas tam w tamtym skarbcu, ale bez alarmu wtedy. Żeby było więcej checkpointów po drodze. Nie, ja jestem naprawdę za skipem. Ja, ja nie wiem, no jak co ja mam tu powiedzieć. Mówię, można to jeszcze resetować, ale to, to, mówię, to jest teraz walka z botami, potem trzeba jeszcze uciekać. Nikt nic nie robi po prostu. Restart, o, samo kliknęło za restartem, żeby było. Nikt nic nie robi, no bo co ma zrobić? O, host wyszedł. Szczerze powiem, nie dziwię się mu, naprawdę się nie dziwię, bo on wie generalnie, host tutaj przygotował to, nazwijmy takie, zrobił takie minimum. Minimum, żeby to przejść, a głównie ten Soldewe, nie wiedział, o co chodzi, bo on, on tutaj najwięcej napsuł i ten no, młody Zap, młody Zapku nazwijmy, że coś tutaj próbował jakby zrobić, ale ten Solvete to kompletnie tragedia, nie? On tutaj wszystko nam kompletnie psuł, jak się dało. Nieoficjalnie chyba utknęliśmy w jakimś limbo, więc nie wiem, co teraz się wydarzy. Wczyta nas do kasyna, a potem nas znowu wywali zapewne. To jest jednym słowem po prostu tragedia, co tu się wydarzyło. To jest po prostu dramat, nie? Powiem tak, jednym słowem, to jest po prostu dramat, co się teraz wydarzyło. I to naprawdę, mówię całkowicie szczerze, szczerze, tutaj po prostu jest dramat. Dramat yy, i tyle. No patrzcie, ładujemy się, teraz będzie host opuścił akcję i tyle no. No cóż, w każdym razie. Tak wygląda podejście ciche z randomami. Po prostu nie wychodzi jednym słowem. Jak grasz z randomami, graj najlepiej sprytnie oraz agresywnie. Może na agresywnym mniej zarobisz, ale przynajmniej się uda. A na takim, na takim cichym co teraz masz zrobić? No, no nic nie zrobisz. No dobra, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.